Uwielbiam, uwielbiam strzelać z broni palnej. Mhm.
No ale jak to się zaczęło w ogóle? To nie jest takie typowe dla kobiety.
Co ja sama nawet nie wiem, jak to się zaczęło. Em, po prostu od zawsze jakoś gdzieś tam takie fascynowały mnie trochę chłopaciarskie rzeczy i e, no broń też jest taką rzeczą, co prawda męską, może nie chłopaciarską. Mm, spróbowałam, zakochałam się. No stąd też ten, ta moja broń tutaj na boku, no bo gdybym tego nie kochała, pewnie bym nigdy sobie nie zrobiła e, tego.
Szanowni Państwo, dobry wieczór. Jeszcze nieoficjalnie, ale już bardzo serdecznie.
Także no, to chyba na tyle, bo to zaraz już...
Z ofu, a nie patrząc Państwu w oczy, kłaniamy się, gorąco zachęcając do zajmowania
Już za chwilę, tylko dopytam, moja droga, y, jak często chodzisz na te strzelnice?
Jak często czas pozwala.
miejsc. Już za moment bowiem chcielibyśmy rozpocząć dzisiejsze
No, jak czasami się udaje raz w miesiącu, to super.
I ulubiona broń?
wydarzenie. Serdecznie Państwa zachęcamy do zajmowania miejsc.
Jezu, ja być tak troszeczkę, no nie wiem, fajnie, fajnie się strzela z shotguna.
Ale duża, mała, wiesz.
Sig Sauer jest fajny. No chyba tak, chyba Sig Sauera najbardziej.
Boże, ale to jest, wiesz, bardzo interesujące.
Tak, Magnum, Magnum jest troszeczkę za ciężki jednak na moją łapę.